Psalm szósty. Przewodnikowi śpiewu gra na ośmiostrunnym instrumencie, Psalm Dawida. Panie, nie kasz mnie w gniewie swym i nie smagaj mnie w zapalczywości swej. Zmiłuj się nade mną, Panie, bo jestem dły, uzdrów mię, Panie, bo się stworzyły kości moje, i dusza moja bardzo jest zatrwożona. A ty, panie, dopóki wróć się, panie, Uwolni duszę moją, Wybaw mię dla dobroci twojej, albowiem w śmierci nie pamięta się o tobie, a w otchłani któż cię wielbić będzie? Wyczerpany jestem wzdychaniem moim, zraszam co noc pościel moją, a łoże moje mokre jest od łez. Zaćmiło się ze zgryzoty oko moje. Zestarzałem się wśród wszystkich gnębicieli moich. Odstąpcie ode mnie, wszyscy, którzy popełniacie przestępstwo, albowiem usłyszał Pan głośny płacz mój. Pan wysłuchał błaganie moje. Modlitwę moją Pan przyjął. Zawstydzeni będą i bardzo się zatrwożą wszyscy wrogowie moi. Zawrócą i nagle będą zawstydzeni.